Monster High wreszcie to powróciło! Cześć! Pierwszy numer się ukazał w kiosku. Monster High wydanie specjalne. Pierwszy <laughs> numer akurat nasz się trafił, dwa tysiące dwudziesty trzeci. Prezent, pamiętnik z pazurem. Tu znajdziemy. Tu będą y, fajne zabójcze plakaty i obłędne zadania. Tylko dla potworów? A, dla wszystkich. Zobaczmy, jak wygląda. Same reklamy Monster High. Już są dostępne nowe lalki do kupienia, ale nie mam żadnej jeszcze. Ale jeszcze nie zwróciłam uwagi, że jest jeszcze ten uroczy chłopak o imieniu Deuce Gorgon. To są puzzle. Mroczne, fajne bransoletki, ale my nie będziemy przecież wycinać. Lepiej to skserować, to skopiować magazyn na ksero, żeby skanować. Poznaj potwory, przeczytaj nowy magazyn i poznaj potworzaście fajnych przyjaciół. Tu wszyscy tworzą straszliwe zganą paczkę. Tu są puzzle, przecież to jest łatwe. Wszystko zobaczymy. A tu pierwszą rzeczą mamy Clawdeen Wolf. Tu jest kolorowanka o imieniu, nie wiem, Kreskent? To nie jest chyba Kreskent. Mm. A tak, piszę, to jest Kreskent. Tak, znam. Ale troszkę inna. Tu, tu jest, żeby pokolorować napis Clawdeen, ale nie będziemy kolorować. Tutaj będą pojawiać się opowieści. Co my tu mamy? Patrzcie, jaka ładna Spektra von der Geist jest. O nie, nie chcę oblać nawiedzania. Ona miała rację, a tu? Muszę znaleźć sposób, żeby tam wejść. Odejdź stąd. A, jeszcze tu. Idź do lasu. Ale mama tej Clawdeen kim jest? Hmm. A tata Clawdeen? Nie wiem. Ale ja znam ten serial, bo ja obejrzałam ten odcinek. Co tu, mumia? Clawdeen jest mumią. Przecież to, to, to jest Glodena. Ojej, sorry. Ta Glodena, córka mumii. A te postacie w tle, kim one są? Te, te, te nowe? Jak tu nie lubić lodów z gałką oczną? To szkoła dla potworów. Znajdziemy sposób, żebyś mogła tu zostać. <laughs> Śmieszne. Spadły. O, jaki słodki misio! O imieniu Kumar, czyli taki grizzly, taki miś, e, raczej niedźwiedź. Tu mamy, że jest wilkołakiem ta Clawdeen. Jestem wilkołakiem. Witam w Strażyceum.
Będziemy współkuratorkami. Super. <laughs> Tutaj on Grizzly go za, zajarał tutaj tą główkę tej Krewnickiej. To jest pani dyrektorka Głowienia Krewnicka, to ją znam. To jest ta Kuma, taki niedźwiadek, taki niedźwiedź. No najpierw już wiem, jak obejrzałam odcinek, bo najpierw Clowin połaskotała Kumę, no i zostali najlepszymi przyjaciółmi. Tu jest Draculaura, Frankie i Clowin. No to lecimy dalej. Przyjaciółki na zawsze. Potworna ekipa. Projektuj i szkicuj notatnik, ale ja nie będę szkicować, po co? Tutaj będą się pojawiać plakaty. Mamy Deuce Gorgon, Clawdeen, Lagoona Blue, Clawdeen Wolf, Frankenstein i Draculaura. Super! A nawet jest nawet tutaj, pod wodą. <laughs> Nawet siedzi i tam wlazła. Zaraz, dlaczego ta Frankie ma z prawej protezy na nodze? Powinien być po lewej noga. A nie, już to jest tylko odbicie z lustrzanej, to jakiś błąd? Nie. Nie będziemy przecież tu nic kolorować, rysować. Ja zbieram to na ksero. Tu są labirynty, nowe... O, nowe są reklamy. Monster High same. Nie ma innych reklam, ale są fajne Monster High. Wspaniała zabawa w świecie Monster High. Popularnie saloniowe postacie. Ciekawe zadania, quizy, rebusy, naklejki dla fanek mody i dekorowania, kolorowanki, naklejki. Osobisty pamiętnik, planer i błyszczące naklejki. dwudziesty piąty październik był już dostępny, już jest dostępny do kupienia. Od firmy Ament też. O, znajdź różnicę. Zobaczcie. Widzieliście coś? Chyba nie. A tu jej, jej psiknęło do ucha. Psi. No dobra, lecę dalej. O, jeszcze jest jedno. Nowe plecaki i torby Monster High już są w wyprzedaży. Wezmę udział chyba w konkursie. Bo tutaj są fajne lalki, pamiętniki, skarbonki. Starzycą to wspaniała szkoła pełna potworów i zbiornie fajnych przedmiotów. Pójść w wodze fantazji i wymyśl monstrualnie oryginalną nazwę przedmiotu. Do nazwy dołącz krótki opis, co można by robić podczas takiej lekcji. Najoryginalniejsze pomysły nagrodzimy. Na wasze prace czekamy do dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego, dopiero po nowym roku.
Lalki piękne. Ale nigdy nie miałam nowych lalek jeszcze, ale historie z dreszczykiem. A to to wyglądają trochę jak naklejki. Tu mamy horoskop. O kurczę, widzę, że Deuce Gorgon ma fioła na punkcie tych okularów. Nowe po prostu bardzo fajne. O, jeszcze było takie podobne. Jest troszeczkę inne. Ale nie będziemy tego wycinać, bo szkoda tej magazynu. Lepiej zostawić na ksero. A, jeszcze to nie wszystko, są tu lalki. Pokochaj swoją wyjątkowość. Odkryj nowe lalki. A jeszcze nie wszystko. Mam jeszcze inne rzeczy. Jestem. Tu są ładne, nowe, piękne naklejki. A gdzie mogę taką Drakulorę znaleźć? Bo ja widziałam tylko cały w zeszycie. Kto to rysuje takie grafiki koncepcyjne? Mam jeszcze fajny taki długopis. Otwiera i się zamyka. A oto mam taki pamiętnik, pamiętniczek Monster High. A z tyłu mamy tutaj ślicznego, uroczego nietoperza. Pupilka Drakulory. Tu jest Drakulora, Frankenstein i Clawdeen Wolf. A zaraz ja otworzę ten pamiętnik, jak wygląda w środku. Ok, otworzyłam pamiętnik. Tutaj mamy dwie zapasowe klucze. To nie przypomina, że wygląda brelok. Kłódka. Jak byłam mała, to jeszcze miałam inne takie pamiętniki z kłódką. Tam miałam gdzieś chyba z takim... z Apple G? Coś takie... Nie, nie, nie pamiętam. Napiszcie mi w komentarzu, bo ja gdzieś tam miałam taki zielony pamiętnik z dziewczyną w jabłuszko, takie coś takie japońskie, takie zagraniczne. To było moje dzieciństwo, jak jeszcze chodziłam do przedszkola, bo jeszcze byłam małą dziewczynką. Tu nic nie ma. Ale nie będziemy nic w pamiętniku pisać. Bardzo śliczny ten pamiętniczek, podoba mi się. A jeszcze miałam inny taki pamiętnik, takim jeszcze z zajączkiem, ale też na kłódkę. Jeszcze pamiętnik miałam takim z Paryżem, też na kłódkę? Nie, nie pamiętam. Musiałabym takie stare rzeczy znaleźć. Bo gdzieś miałam taki, taki ładny taki pamiętnik, taki, taki zielony w moim dzieciństwie. Z taką Auplager, coś takie. I na pewno coś mi przypomni. Dopiero znajdę w przyszłym jakimś czasie. Dobrze, zamknęliśmy ten pamiętnik. Na kłódkę tu jest bezpiecznie. Dwie klucze zapasowe, jest jedna.
I do zobaczenia może za rok. Nie wiadomo, kiedy będzie drugi numer dwa tysiące dwudziesty trzeci, bo to jest nowy początek. Ale wezmę udział w konkursie, bo bardzo lubię konkursy, bo Monster High w dawnej przyszłości nigdy nie brałam w konkursach, ale może ja wezmę udział w konkursie, bo może zaakceptuję. A wiem, bo mieliśmy taki pamiętnik z Apro Girl, taki co ona huśtała się z, na huśtawce. Ta dziewczynka, ja ją znajdę i potem pokażę taki krótki short. Do zobaczenia za rok z magazynem Monster High. Może w tym roku, czy nie wiadomo jeszcze. I życzę miłego, udanego weekendu i udanego dnia.